Siemanko, jesteśmy z Wasylem właśnie na skateparku w Skarżysku, w Skarlandzie i będziemy jeździć i co? <laughs> Na początek sesyjka na mini rampie.
Na...
Bang. Dobra, Wasyl próbuje tail whipa z pierwszej. Zobaczymy, czy mu siądzie. Dawaj, majster.
O!
Ojej, oj.
Dawno to nie robiłem. Zapomniałem trochę.
Dawaj, z drugiej próby.
Jeszcze raz.
Yo!
I w tą stronę. Jeden osiem bar. O! Dobra, jest git.
Ale tail whip był zajebisty. Dobra, a ja na rozgrzewkę zrobię dziesięć bar spinów. W jedną i w drugą.
Ja też tak robię.
<laughs> Dobra, dobra.
Dobra, robimy razem.
<laughs> Po dziesięć bar spinów na rozgrzewkę. To ja zaczynam i jedziemy w jedną i w drugą stronę. Zobaczymy, czy się uda. Jeden.
Ja równo za tobą.
Dobra. Dwa. Tak jest. Trzy. Yo. Cztery. Oj, miałem małe problemy. Pięknie. Cztery.
Pięć!
A, pięć? A pięć, tak, pięć, dobra. <laughs> Sześć. <laughs> Męczące, nie?
Kurwa, już tak.
Siedem. Osiem. Yo. O, dziewięć. <laughs> No. Dobra, uwaga. Dziesięć. O kurde. Jo, mamy to. <laughs> Ja cały czas, cały czas myślałem o tym, żeby tylko zrobić.
O! Ale dawno, dawno tego nie latałem jeszcze raz.
Haj. <laughs> Stunty, stunty. Yo! <laughs> Dobra, siedzi. A jaki slow barek był. Ładnie. Opa. Ja zrobię też tail whipa. Dawno, dawno nie robiłem.
Dobra, dawaj, dawaj.
Dawno nie robiłem, to też tak. Zobaczymy, czy siądzie od razu. To w tą stronę zrobię.
Dobra, dobra.
Opa! Zacznę z pierwszej.
Kurde. Patrz, co tu się dzieje. Może być ciężko. Dobra, drugie podejście.
O.
Ej. Nie wiem, co jest nie tak. Nie, przeciąłem sobie buta.
Puka.
O! Nowe buty, kurde. Tu już jest przecięcie. Jebane tej whipy. Dobra, robię jeszcze raz, do trzech razy sztuka. Uff. <laughs> Wystraszyłeś mnie. Dobra, ostatnia próba. Teraz już musi siąść.
O.
Dobra. Cztery razy, ale jest.
Rogalski. Wiesz co, dawaj, ja też to zrobię. Opa.
Dobra.
O, jeszcze raz.
W ogóle to subskrybujcie kanał Wasyla, w opisie będzie link, bo Wasyl też nagrywa vlogi rowerowe i wrzuca szorciki, także oglądajcie, bo fajne sztuczki są. Yo! Tak jest.
I trójkę z flaty dawaj teraz.
Dawaj, dawaj.
O.
Uh, jeszcze raz, jeszcze raz. Aj! Yo!
Nie, taka słaba.
Trochę na tapie było. To dawaj, jeszcze jedną. Dawaj, mocno! Tak jest, od razu lepiej. Dobra, majstry, to ja teraz też spróbuję. Zrobię truje na flacie i opotruję. <laughs>
Trójeczka siedzi. A oba trójeczka taka. Taka kaszana.
No, jeszcze raz. Kurde, jakieś alarmy. Włamują się do B M W.
A!
Powtórka.
I opo. Aj. Op.
Kurde.
Nie.
Dobra, patrz, teraz będzie. Patera.
No niestety.
Masakra. No, ostatnia próba. Jak nie zrobię, to trudno.
No niestety.
A, może kiedyś. Postan- tak, postanowiłem, że muszę to zrobić.
Robisz to jeszcze raz. Op.
Bam, bam. Tak, tak, no dobra, może być.
Na tapie, ale jest.
Nie, słabo. Muszę tak dobrze zrobić.
Co? No.
Czysto. I żeby miało tak, taką szeroką tu. I barę wrzucić.
Dobra. Kurde, ale ładne trójki robisz. Śmietnik. <laughs> Dobra, dawaj traka. Oj, oj, oj.
Nagrałeś to?
Było blisko, spa prawie spadłem.
Spoko. Jak coś, to prawie go zarzuciłem tak.
Ja. Ideolo. To co, teraz traczek?
I jeszcze parę prób zrobię i traczek.
Dobra.
Sebon robi turndowna.
Próbuję dogiąć tak.
Taki zajebisty chcę zrobić.
Tak, tak, taki będzie.
Taki fajny.
O kurde!
Ojej, oj.
Wow! Nieźle to wybija.
No w sumie to taki dobry był, no.
Chyba spoko, nie? Zobaczmy to w slow-mo. Jo, tak, aj!
Aj, szkoda. Trochę tak, wiesz, yy, obcyknąłem się.
No, ale dobrze było.
Ale było dobrze, już się nie boję.
O, dawaj. Pięknie. To jest to.
I to, i to. Spróbuję full capa.
<clears throat>
Nie. Nie.
Ale traczek był pierwsza klasa.
Dobra, jest git, progres.
Jest z nami Filip Skowron. Elo, zrobisz.
Jest z nami Denis Enarson, patrzcie.
Patrzcie, nowa ramka elegancka. Zrobisz jakąś fajną sztuczkę dla widzów.
Jaką?
Jaką chcesz. Byleby...
Taką już na rozgrzewkę?
Dawaj.
To robię.
Na flacie. <laughs>
Może być?
No pewnie.
Dla sportu.
Lecimy transfer. Dobra, elo.